Twój szczęśliwy numerek 21, 42, 2, 7 oraz 17. I w ten sposób z przygodami nasze pierwsze spotkanie w lutym dobiegło końca. Zapraszam Państwa do kolektu. Przypominam o sobotniej kumulacji w Dużym Lotku. Na dziś to już wszystko. Dziękuję. Dobranoc.
Pan Maciej rozpacza, bo uważa, że to niemożliwe, żeby najlepsze rzeczy w życiu trwały długo. Sprawdźmy to. Niemożliwe? A jednak w Simplusie to, co najlepsze, może trwać bardzo długo. Bo teraz dajemy Ci jeszcze miesiące darmowych rozmów z wybraną osobą.
Świecące serduszko na komórkę znajdziesz w specjalnych czteropakach Tik Taka. Właśnie teraz możesz je komuś podarować.
To, co poleca pan doktor, dobrze działa.
Ale jeśli chodzi o codzienną ochronę mojej rodziny, to musi dobrze działać. Ale też wyśmienicie smakować.
Sotio Gobella L. Casei smakuje bardziej owocowo niż podobne produkty probiotyczne L. Casei, a zawarte w niej unikalne kultury Profilactis 3 wzmacniają odporność.
Chroni nas przez cały czas i jest tak owocowy jak żaden inny. Podwójnie dobry dla mojej rodziny.
Sotio Gobella L. Casei. Podwójna owocowość, silne działanie.
Gazeta Wyborcza przedstawia film Niebezpieczny umysł. Opowieść o podwójnym życiu telewizyjnego gwiazdora. W reżyserii i z udziałem George'a Clooney'a. Niebezpieczny umysł na DVD już jutro. Z Gazetą Wyborczą w filmowym cyklu z wielką historią w tle.
Pamiętaj, mama dała nam godzinę. Później idziemy na zakupy do Tesco.
Luzik!
Poczekaj, poczekaj!
Tato! Mieliśmy jechać na zakupy.
Oczywiście!
Na szczęście sklepy Tesco otwarte są naprawdę długo. Wiele z nich nawet całą dobę. A teraz pomarańcze 2 kg, siatka tylko 3,98. Papier toaletowy 8 rolek za jedyne 5,89. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Miesięcznik Logo przedstawia jak tanio dzwonić przez internet, rekonstrukcję bitew, najmodniejsze hobby sezonu, japońskie fascynacje, relacja z podróży i wszystko o japońskich mieczach oraz modne marynarki, polary i rękawiczki. Logo w nowym, większym formacie już w sprzedaży.
Jacek od urodzenia wiedział, co dobre. I wszyscy wiedzieli, że on wie. Podpowiadała mu to inteligencja, mądrość, szósty zmysł.
Tego nie wiemy. Ale najważniejsze, że on nadal wie. Skoda. Przemyślane rozwiązania. Sprawdź w salonach nowe ceny Skody Octavii.
Odświeżyliśmy Harnasia. Nowa jakość. Lepszy smak.